Decyzją radnych gmina Słupno wstąpiła do lokalnej grupy działania Razem dla Rozwoju Ziemi Płockiej. To szansa na rozwój, a także większe możliwości w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, mówi wójt gminy Słupno Marcin Zawadka.
Dlatego cieszę się bardzo, że mogę brać udział w LGD, które jest pod patronatem starosty płockiego stworzone i jest to dla nas jakby też znak na to, znak nowych czasów, że wiele się zmienia wkoło też w samorządach i dzisiaj można powiedzieć, że gmina Słupno ma bardzo dobre relacje, jeżeli chodzi o powiat i chciałbym, żeby było tak dalej.
Nowe stowarzyszenie skupia 9 gmin z powiatu płockiego: Bielsk, Bodzanów, Bulkowo, Drobin, Mała Wieś, Radzanowo, Wyszogród oraz Brochów i Młodzieszyn z powiatu sochaczewskiego.
Teraz tworzymy strategię, lokalną strategię rozwoju na ten nowy okres programowania i przygotowujemy się do wdrażania nowych środków, które będą dotyczyły trzech sektorów, bo taka jest idea LGD, która łączy sektor publiczny, sektor prywatny i sektor społeczny i będziemy chcieli wspierać bardzo ciekawe i cenne inicjatywy właśnie z tych obszarów.
Efektem współpracy powiatu płockiego i gminy Słupno jest m.in. planowana budowa ścieżki rowerowej, która połączy Cekanowo i Miszewko Strzałkowskie.
Teraz jesteśmy na etapie projektowym. Środki dotyczące projektowania przekazała nam gmina Słupno. My za chwilę wyłonimy wykonawcę i będziemy chcieli też ustalić wspólny harmonogram dalszych prac.
Wszystko wskazuje na to, że ścieżka mogłaby powstać jeszcze w tym roku.
Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości mieszkańcy gminy Słupno będą mogli bezpiecznie dojechać do Święcieńca, cały czas jadąc ścieżką. Także jeszcze raz mówię, my w gminie Słupno stawiamy na współpracę. Jednym z elementów tej współpracy, dobrej współpracy jest właśnie współpraca z powiatem płockim i myślę, że to nowe otwarcie w 2023 roku jest znakiem tych czasów.
Środki na projekt ścieżki pochodziły z budżetu gminy Słupno. O środki na jej budowę powiat płocki wspólnie z gminą Słupno mają ubiegać się z zewnętrznych źródeł. Co można znaleźć w pompowni? Prawie wszystko. Okazuje się, że do toalety wrzucamy to, czego nie wolno. Lista grzechów jest długa.
Przy pompowniach zdarza się tak, że wszystko można znaleźć, natomiast najgorsze, co dla nas jest najbardziej uciążliwe, to nawilżane chusteczki, które nawijają się wkoło pomp. Powodują ich spalanie, zatory. To duże koszty generuje. Naprawa jednej pompy potrafi kosztować do 10 tysięcy złotych. W zeszłym roku, w 2022, zapłaciliśmy za udrażnianie kanalizacji, czyszczenie przepompowni, naprawę spalonych pomp prawie 250 tysięcy. Pośrednio koszty tych wszystkich napraw są wliczone oczywiście w taryfę potem wodno-kanalizacyjną, czyli Cena ścieków między innymi jest uzależniona od kosztów poniesionych na usuwanie wszelkich awarii, między innymi awarii na przepompowniach ścieków właśnie, które są najczęstszymi, ponieważ mamy prawie 60 przepompowni na terenie gminy Słupno. No i to, tak jak mówiłam już wcześniej, generuje spore koszty, ponieważ 250 tysięcy są to pieniądze, które można by zagospodarować w całkowicie inny sposób.
Nie pomagają prośby, apele, a stąd już tylko krok do kłopotów, czego zatem nie wolno wrzucać do toalety.
Z toalety, ze zlewów, umywalek korzystamy tak naprawdę tylko w taki sposób, do czego one służą. Czyli załatwiamy swoje potrzeby socjalno-bytowe. Wszystkie śmieci, odpady, resztki obiadowe, pożywienie, gruz, beton, puszki, patyczki, wszystkie higieniczne odpady, to się wszystko powinno znaleźć w śmietniku. Również jakieś zlewki olejów, niebezpiecznych substancji, leki, to nic z tych rzeczy nie powinno się znaleźć w kanalizacji i w przepompowniach ścieków, a finalnie na oczyszczalni ścieków, gdzie też zaburza to proces technologiczny i proces oczyszczania ścieków.
Jak dodaje, wyjazdów do udrożnienia przepompowni jest bardzo dużo. Zdarza się, że w tygodniu trzeba takie prace wykonywać nawet kilkadziesiąt razy. Z myślą o mieszkańcach gminy Centrum Usług Społecznych realizuje wiele programów profilaktycznych prozdrowotnych. Jednym z nich jest ten skierowany do najmłodszych.
Realizujemy cykliczne spotkania z dietetykiem, warsztaty zdrowego gotowania, a także rehabilitację dla dzieci i młodzieży. Rehabilitacja odbywa się w świetlicy, która znajduje się przy budynku Urzędu Gminy Słupno, tak aby zwiększyć dostępność dla wszystkich mieszkańców gminy Słupno. Jednocześnie kontynuujemy cykl szczepień zdrowotnych, szczepienia w zakresie HPV, szczepienia przeciwko grypie. Realizujemy profilaktykę wad postawy, a także badania przesiewowe wzroku. Mamy nadzieję, że ten cykl przyczyni się do poprawy jakości zdrowia mieszkańców gminy Słupno.
Program jest bezpłatny, mogą korzystać z niego mieszkańcy gminy. Wystarczy zgłosić się do Centrum Usług Społecznych w Słupnie. Dzień Kobiet był okazją do podziękowań i złożenia życzeń kobietom, które mieszkają, pracują i tworzą gminę Słupno. Jak zaznacza wójt Marcin Zawadka, kobiety w jego życiu są bardzo ważne.
Kobiety to cały mój świat, tak naprawdę odkąd pamiętam, zawsze otaczały mnie kobiety i ja jestem im wdzięczny za to, że jestem tym, kim jestem, czyli tak naprawdę to one dołożyły wszelkich starań, żeby wychować mnie na takiego człowieka. Ze swej strony jestem dumny i pełen podziwu dla ich pracy, dla zaangażowania.
I nie ukrywam, że nasza gmina jest gminą, która przekracza wszelkie parytety, bo dodam, że w naszej gminie jest 94% zatrudnionych kobiet. To pokazuje, że dla rządzących na przyszłość kierunek, w jakim kierunku powinien iść w ogóle świat, że ten parytet, jeżeli chodzi o dopuszczanie kobiet do funkcji zarządczych, powinien być większy. A ja ze swojej strony mogę życzyć tylko paniom zdrowia, cudownych dni, jak najmniej trosk, jak najwięcej uśmiechu.
My również paniom życzymy wszystkiego najlepszego.
Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy. Słupno to jest nasza gmina, jest tu dom i jest rodzina. Zawsze dobrze się czujemy, ciągle tutaj wracać chcemy.